Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie. Jejku, dawno nie nagrywałam vloga, w sensie dawno, dla mnie kilka dni przerwy to już jest jakieś dziwactwo, naprawdę. Więc fajnie, że się mogę wreszcie do Was odezwać. I patrzcie, oczywiście w tle ja i moja noga, która stoi zawsze na tym krześle. Zawsze tak robię, po prostu jakoś tak mi się fajnie nagrywa wstępy, kiedy tak trzymam nogę. I chciałam Wam powiedzieć, że tak naprawdę nie wczoraj, tylko przedwczoraj, tak, wróciłam w nocy ze Skorzęcina, bo tam byliśmy na wyjeździe ze znajomymi, ale tak naprawdę wczorajszy dzień dla mnie nie istniał, ponieważ przespałam praktycznie cały. W ciągu ostatnich 2 dni przespałam 25 godzin, jak sobie obliczyłam, więc <laughs> budziłam się tak naprawdę tylko na jedzenie. No słuchajcie, Skorzęcin zmiata z planszy, zdecydowanie zmiata. Więc teraz już tak naprawdę wracam do żywych. No i dzisiaj już taki bardziej aktywny, produktywny dzień. Mamy poniedziałek, więc też miałam od rana wysyp maili, bo zawsze po weekendzie jest dużo, a jeszcze po tych kilku dniach przerwy, no to już w ogóle miałam naprawdę bardzo, bardzo dużo do odpisania, ale to już ogarnęłam. Zjadłam sobie śniadanie, posprzątałam żulikowi i posprzątałam mu też tak bardziej gruntownie, chociaż już zrobił syf, dlatego że on nie zjadł ziółek od razu, tylko dałam mu granulat i później zostały mu ziółka i teraz właśnie na bałaganiu, bo on zawsze jak je ziółka to bałagani, no ale trudno, posprzątałam mu kuwetę. Przywitajcie się tutaj z moim synkiem kochanym. Cześć aniołku, cześć kochanie. Maluszek, najwspanialszy będzie sobie teraz jadł. No ja leżę na tym syfie, ale trudno. I ogólnie powiem Wam, że on, bo są ciągle pytania, kiedy będzie miał zdjęty kołnierz. I jakoś za 2-3 dni najprawdopodobniej pojedziemy do weterynarza. Właśnie się muszę jeszcze dowiedzieć, jak z godzinami pracy naszej pani weterynarz. I zobaczymy. Ona powiedziała, że może, no jest szansa, że będzie miał zdjęty teraz, ale raczej, w sensie, nie, no powiedziała, że nie chce zapeszać, więc zobaczymy, żul bez kołnierza, to będzie takie wow. On już się przyzwyczaił, on już nie jest jakby taki cały czas wściekły na ten kołnierz, już sobie potrafi z nim leżeć i w ogóle. No ale jednak wiadomo, że jak czuję, że jak będzie miał zdjęty, to po prostu zacznie skakać z radości, naprawdę, to będzie taki komfort dla niego, bardzo duży. Kuwetę mu posprzątałam, śmieci też wyniosłam. Ogarnęłam się trochę mordę, bo pomyślałam, że może nagram jakieś TikToki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Chciałam wam powiedzieć bekę po prostu ostatniego, nie wiem, miesiąca, czy kiedy tam było. Słuchajcie, ja się dostałam na studia, w ogóle co, ale najlepsze jest to, że tak, ja składałam, no bo my planujemy wyjechać teraz do Stanów i jakby i tak mnie nie będzie w tym roku. No ale wiecie, przez to, co się dzieje na świecie, tak naprawdę ten wyjazd cały czas stoi pod znakiem zapytania, no już coraz mniejszym znakiem zapytania, ale jednak mógłby się rozkraczyć w ostatnim momencie. No i wtedy byłby przypał, bo ja bym miała takie, kurde, no to co? W takim razie nie mam studiów, nie mam nic, ja bym najchętniej na te studia nie szła, no ale co moi rodzice na to, więc nie. Musiałam mieć ten plan B. Dlatego złożyłam na jeden kierunek, bo stwierdziłam, że jakby no po co na więcej, jeżeli najprawdopodobniej i tak w ogóle nie pójdę w tym roku. Złożyłam na jeden kierunek. Słuchajcie, jak się nazywa ten kierunek? Przedsiębiorczość i zarządzanie innowacjami.
Słuchajcie, wzięłam to, bo fajnie brzmiało, totalnie jakby, nie, mówię, dobra, spoko, okej, biorę to. Chciałam no coś tego typu, ale nie zagłębiałam się już dokładnie, o co w tym chodzi konkretnie. No i w ogóle beka, bo dostałam się w pierwszej turze. W pierwszej turze, ja myślałam, że tam w pierwszej to się dostają, są takie, wiecie, kujone i w ogóle, a tu proszę. Więc no śmiesznie, zaniosłam te papiery, no i teraz jakby przez to, że się dostałam, to jednak co było stracić, bo co jak w następnym roku na przykład się nie dostanę, co nie? No, nie wiadomo, więc tutaj się teraz dowiaduję, jak to zrobić, czy będę mogła jakoś teraz na przykład wziąć urlop dziekański, chociaż raczej nie, bo to można robić od drugiego semestru, czy na przykład zdalnie, żeby studiować ten rok, chociaż to by było ciężkie, bo ja w tych Stanach zamierzam robić różne aktywności i plus jeszcze studia normalnie takie dzienne, chociaż wiadomo, że zdalnie i tak dalej, jakiś indywidualny tok, no ale jednak jest to kolejna jakaś rzecz, ale za to bym nie miała straconego roku, ale umówmy się, czy ja dotrwam do końca studiów? Pewnie i tak nie, więc no nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jeszcze wszystko to jest taka niewiadoma, ale jakoś mnie to nie obchodzi, bo studia to studia, zawsze można rzucić, słuchajcie, wkurzą mnie, to bailando, ja wychodzę z tego. Ja takie mam podejście do studiów, naprawdę. To są takie tylko, żeby przeczekać, żeby nie było, że nic nie robię, żeby nie było, że wiecie, chociaż ja jakbym tutaj działała sobie w internecie tak jak działam, to dla mnie to jest full time. Teraz na przykład w wakacje ja mam od 9 często do 21 po prostu cały czas coś robię w związku z tym. Mam takie dni właśnie, więc ja potrafię sobie zagospodarować czas, zdecydowanie i robić, używać go pożytecznie jakby. No ale cóż, wiecie, Polska to Polska, liczy się papier teoretycznie, chociaż po studiach się raczej pracuje u kogoś, a ja sobie nie wyobrażam pracować u kogoś. Naprawdę, w sensie wiem, że to jest standard, że się pracuje u kogoś, ale ja jakoś jestem osobą, która właśnie... Ja czuję, że się spełniam, jeżeli pracuję sama dla siebie, a nie dla kogoś. Tak to mam taki niedosyt, więc no nie podoba mi się to, ale jak będzie, to będzie. Ja naprawdę mam na to wywalone i akurat podchodzę do tego bardzo na luzie, totalnie się tym nie spinam, nie stresuję i w ogóle. Tutaj w ogóle mam żel żulika do czyszczenia, znaczy nie do czyszczenia, tylko do smarowania tej rany. Nie ma już na szczęście zastrzyków, więc fajnie, bo naprawdę dostawał dużo tych zastrzyków i biedaczek, a teraz już smarujemy tylko. Ta rana, wiecie co? Teraz wam nie pokażę, bo on je i ja nie chcę go, bo jak ja mu to uszko podnoszę, to już go to boli. Ewentualnie jak będę mu teraz jakoś ogarniała to, to wam może pokażę, jak to wygląda, ale na Instastory wam pokazuję, więc tam możecie sobie zobaczyć. Jest chyba lepiej. Może nie jest jeszcze świetnie, bo cały czas mu ta ropa wychodzi, ale jest lepiej. Na pewno w porównaniu do tego, co było na samym początku, jak po prostu mu to się wręcz rozwalało, a nie goiło. Słuchajcie, to ten moment, w którym idziemy z dziczą na spacer, tylko trzeba ją najpierw tu znaleźć. Joe! Ona jest w ogóle hitem, bo ona sobie, słuchajcie, czasem śpi na tych leżakach. Normalnie na tych leżakach. Gdzie ona jest? Gdzie ten dzikus? Joe? Cześć! Cześć! Ale ty wysoka jesteś, duża, już ogromna. Joe, maluszek.
No tak. Ojej, a co zrobiłaś z tą piłką? Ojej, ale zrobiłaś brzydko, o Jezu.
Zobaczyć gdzieś kupsko. Julka, wiesz, co ci powiem? Zobacz, jaką ona ma ładną sierść taką świecącą.
No ona ma śliczną sierść. Tak, ale w ogóle jej się robi z mamy, no bo z mamy ma tutaj, trochę jej się zaczyna tak jakby falować ta sierść, bo jej mama to berneński pasterski, a po tacie ma buźkę. No, dobrze, dobrze. Ojejku, ojejku, dzikusie małe, dzikusku. Teraz mnie nie było przez kilka dni i ja, słuchajcie, widzę znacząco, jak ona urosła. Chodź, Joe! Chodź szybko do mnie! Chodź szybko! <laughs> Jaka torpeda, jaka torpeda. Dobra, wróciłyśmy ze spaceru. On oczywiście energię dalej ma. I w ogóle pokażę wam, co tutaj narobiła. Patrzcie, jaka dziura. Dokopała się do jakiegoś kabla, to jest właśnie najgorsze. I już tam zakopała oczywiście piłkę. Dzicz, dzicz, co robisz? Co robisz? I no ona dziury lubi kopać, ale na szczęście takie wąskie. I teraz idę się z nią pobawić. Ona tak lubi się bawić właśnie, że jej, no ma tutaj różne zabawki. W ogóle ten ogród tak właśnie wygląda przez to, że jak ona się zachowuje, patrzcie. I wszystkie piłki, to jest po prostu jakaś tragedia. No ale to standard chyba przy psie. Ale ona tak lubi, jak się jej kopie te piłki, właśnie tak wiecie, kilka naraz. I ona wtedy nie wie, co się dzieje, jest taka zadowolona. O! Zobacz. Patrzcie, jak pędzi, jaki pędzi wiatr. Dawaj, dawaj! I teraz nie chcę oddać. Dawaj. Dobra, to teraz to. <laughs> Nie da się tego nazwać piłką, ale okej. I to. Patrzcie, wszystkie próbuję mieć naraz. Żadnej mi nie odda. Wszystkie naraz bierze. Dzikusie, chodź. I patrzcie, z tamtymi dwiema. <laughs> Jaka dzicz. Joe, daj piłeczkę. Ale sierść ma rzeczywiście ładną. Fajna się zrobiła. Dawaj. O nie, piłka się wypompowuje, czuję to przez te twoje igły. <laughs> Mam nadzieję, że to wiercenie wam nie będzie przeszkadzało, ale tam znowu sąsiedzi coś wyprawiają, ja nie wiem. Ale słuchajcie, podczas mojej nieobecności teraz kilkudniowej doszły do mnie dwie paczki i jedną już wczoraj otworzyłam, była to paczka z Ali i zamówiłam dwie biżuterie. No w sumie zobaczymy, nie wiem, myślałam, że to będzie troszeczkę delikatniejszy naszyjnik, ale jest taki z koralików, zobaczcie.
Nie no, wygląda całkiem spoko. I te kolczyki, które już sobie wczoraj założyłam, bo ja mam takie, kiedyś dostałam od jednej osoby z Insta różowe i bardzo fajnie mi się w nich chodziło, a stwierdziłam, że białe będą jeszcze bardziej uniwersalne, więc właśnie je też zamówiłam. No, urocze są, fajne. I jeszcze jedna taka koperta do mnie doszła. Ja się spodziewałam, co to jest, ale nie wiem na 100%, więc zobaczymy. <clears throat> Tak, to jest to. Taka przesyłka od CURVE. Jest to karta, zobaczcie. Czekajcie, tutaj są jakieś moje dane, to ja chyba nie mogę tego pokazywać. Mogę Wam pokazać <laughs> moje imię i nazwisko Julia Potz. Tutaj jest. Ale karta generalnie wygląda tak. I ja, słuchajcie, Wam chcę powiedzieć o tym kilka słów. Nie wiem, czy już słyszeliście, może wy już słyszeliście, ale serio ostatnio tego używam od jakichś, nie wiem, 2 tygodni? Chyba tak. Używam sobie i Wam o tym nie mówiłam, a teraz mogę Wam naprawdę polecić to, bo chodzi o to, że tak, CURVE to jest taka aplikacja, że sobie zainstalujemy na telefonie i chodzi o to, że to nie jest bank. To nie jest bank, to jest tak jakby nasz portfel, gdzie możemy połączyć wszystkie swoje karty i to jest mega opcja i ja to muszę moim rodzicom powiedzieć. Oni cały czas mają z tym problem. Dla mnie też jest to po prostu wygodniejsze, ale oni to już w ogóle mają kilkadziesiąt tych kart, więc dla nich to będzie tym bardziej. Więc muszę im to powiedzieć. Nawet jeżeli Wy nie macie miliona kart, to warto z tego skorzystać, bo słuchajcie, jest darmowe 25 zeta. No kto by nie chciał 25 zł, bo to jest 5 funtów, czyli to jest w przeliczeniu właśnie około 25 zł. I tu, jeżeli sobie tylko zainstalujecie aplikację, nawet nie musicie mieć jeszcze karty. Karta to dopiero później do Was przychodzi, ale można bez karty jak najbardziej sobie używać, po prostu jako płatność, wiecie, telefonem czy coś. Ja właśnie pierwszą płatność zrobiłam od razu po tym, jak sobie to zainstalowałam, poszłam do Biedry, sobie coś kupić, jakąś chałwę czy coś i od razu sobie już to odhaczyłam. I instalujemy, po prostu zatwierdzamy naszą kartę tutaj i możemy już płacić sobie tym i wtedy Wam wpada 25 zł. Ja Wam zostawiam ten link w opisie, przez który możecie sobie to zainstalować i ogarnąć i wtedy możecie zgarnąć sobie ten hajs i zdecydować po prostu, czy Wam odpowiada to, czy nie, czy chcecie tego dalej używać. Ja mam teraz to podpięte stale i stale tym płacę, bo tutaj też są różne cashbacki, więc to się w sumie opłaca po prostu, a jest też spoko, jeżeli na przykład macie kilka kart i przypadkowo wyślecie hajs ze złej karty, to możecie później cofnąć, że wysyłacie to z innej jednak. Normalnie zarąbiste, albo żeby nie było przypału w sklepie, że o kurde, transakcja odrzucona, no to nie, tutaj to będzie automatycznie brało tą inną kartę. Wypróbujcie sobie, bo nawet dla tych 25 zł warto, przecież 25 zł to jest, no co to jest? To jest dużo. To jest oczywiście darmowe, więc tutaj nic nie wkładacie hajsu w to. Dlatego jeszcze raz mówię, zostawiam Wam link w opisie i dajcie znać, czy skorzystaliście, jak Wam się to podoba, bo dla mnie ta idea jest naprawdę fajna i nie słyszałam wcześniej o takiej opcji. Patrzcie, co ja tutaj dla mistrza przyniosłam. Dawno nie jadł truskaweczki. Aniołku, tylko nie wiem, czy całą, wiesz co, może ja odgryzę połowę i dam, bo dla Ciebie to jednak za dużo, więc masz. Proszę, kochanie.
Tak, ja ci tu przytrzymam, żebyś nie nabrudził. I powiem wam, że w ogóle dzisiaj Hanka i Żowa pojechały na chyba 10 dni, gdzieś tam na wakacje, więc zarąbiście, będzie spokój, będzie mega spokój. I niestety przez ten tydzień też jest mój tydzień zmywarki, muszę robić zmywarkę, ale jeżeli ich nie ma, to mi się dość dobrze trafiło, no bo wiecie, ja tylko z rodzicami, to mniej naczyń. Jak sobie zaraz pomaluję usteczka żuliczek, bo on sobie, wiecie, zawsze takimi rzeczami robi make-upy, czy to papryka, czy to truskawka, to on, o, patrzcie, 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 jakie usta już ma czerwone. Jakie piękne masz. Ale jesteś cały brudny, ojejku, biedny. Niedługo będziesz miał pewnie zdjęty kołnierz. Damy radę. Języczek masz jeszcze, zobacz tutaj. Nie zauważyłaś, że jeszcze masz? Zobacz. Dobra, słuchajcie, więc my się już z wami żegnamy. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Dowiaduję się tutaj nowych rzeczy z dnia na dzień, jeśli chodzi o nasz wyjazd do Stanów, więc też was będę informowała, jeżeli już będę mogła na 100% powiedzieć. Bo też rodzice, wiecie, tam mi mówią, nie, nie, no bo nie wiem na 100% i w ogóle, więc jak będę wiedziała, to wam dam znać, bo to w sumie bardzo dużo zmieni. No i tyle, trzymajcie się, do zobaczenia niedługo, pa pa!